Tym razem zajmiemy się przedwzmacniaczem kolekcyjnym do gramofonu. Wymontowałem tradycyjnie już wszystkie elektrolity, czyli siedem sztuk. Zaraz sobie je zweryfikujemy. Rozebrałem i isostat, który umożliwia przełączanie rodzaju wkładki z M M, czyli Moving Magnet, na M C, czyli Moving Coil. Wyczyścimy. Na pewno nie zaszkodzi, chociaż specjalnie brudne te blaszki nie są. Ale tutaj w środku, z tego co widziałem, nie wiem, tu nie będzie widać, jest troszkę brudu, dlatego wyczyścimy isostat, przesmarujemy i złożymy z powrotem, wlutujemy nowe kondensatory, płyteczkę polakierujemy i zamontujemy z powrotem. I myślę, że będzie można korzystać z gramofonu, w tym oto z tego złącza gramofonowego w Radmorku. Zobaczymy, w jakiej kondycji są elektrolity, chociaż w jakiej by nie były, i tak wszystkie wymienię, bo to, że dzisiaj one są dobre, nie znaczy, że za rok już będą, nie będą. Pierwszy na tapetę czterdzieści siedem ki-, yy, Boże, czterdzieści siedem mikro. Aha. Jeszcze raz. pięćdziesiąt sześć mikro, czyli jakieś dziesięć mikro więcej. zero sześćdziesiąt sześć ohm A S R. Całkiem nieźle. Drugi to samo. No, pojemność jest większa, zawyżona o ponad dwadzieścia procent. Dlatego nie są one moim zdaniem w najlepszej kondycji. Tutaj mamy podobnie, no troszkę mniejsza pojemność, ale już widać, że jest zawyżona. Tutaj mamy cztery siedem mikro, cztery osiem pięć ohmów E S R. Tutaj jest kolejny cztery siedem mikro, siedem ohmów, pięć i siedem mikro. No to ten jest do wyrzucenia.
sześć ohmów, pięć i osiem, a to jest cztery siedem. cztery siedem mikro ostatni. pięć ohmów, cztery dziewięć. Nie ma co dziadostwa robić. Montujemy nowe kondensatory. Koszt kondensatorów nie przekroczy pięciu złotych. Nie ma co oszczędzać. Także lutujemy nowe kondensatorki. Czyścimy, składa, czyścimy, smarujemy, składamy isostat. Lakierujemy płytkę od spodu i montujemy do amplitunera. Zakończyłem pracę nad przedwzmacniaczem gramofonowym. Wymieniłem, tak jak już mówiłem wcześniej, wszystkie elektrolity. Doczyściłem płytkę, wyczyściłem przełącznik isostat, przesmarowałem, złożyłem. Płytka polakierowana, gotowa do zamontowania w amplitunerze. Kolejnym etapem prac będą prace nad płytką, do której przylutowane są wyprowadzenia wskaźników, jak i żarówki podświetlenia wskaźników. I ta część elektroniczna. Płytka, jak widać, do gruntownego czyszczenia. I coś będę musiał wykombinować z gniazdami do mocowania żarówek. Myślałem, że zastosuję gniazda od bezpieczników typowo unitroskich pięciomilimetrowych, bo tak wyglądało mi na to, że to są takie same gniazda. No, okazuje się, że nie są, bo tutaj w to gniazdo żaróweczka wchodzi całkiem pasownie, a jeżeli chcę włożyć w gniazdo pięcio bezpiecznika pięciomilimetrowego, no to widać, że te wąsy są porozginane dosyć mocno i temat wygląda słabo. Nie chcę montować tych starych, bo mimo tego, że doczyściłem, czy czyściłem je w argentum, czyściłem je troszkę mechanicznie, wyglądają bardzo, bardzo słabo. Zamówiłem gniazda bezpieczników sześć i trzy dziesiąte milimetra, bo taki wymiar ma, taką średnicę ma ta żaróweczka i będziemy próbowali coś wykombinować, tak aby te gniazda tutaj zamontować.
Jeżeli się to uda, będzie to najlepsze z możliwych rozwiąza- rozwiązań, najbardziej trwałe, jakie można zrobić. Ale to dopiero jak przyjdą te gniazda, to dopiero wtedy będę się zastanawiał, jak to zamocować, no bo nie będzie to takie proste. Rozstaw, rozstaw tych pinów jest dziesięć milimetrów, co niestety nie pozwala na wlutowanie ich tutaj. Ale zobaczymy, może nawiercę nowe otwory, tak aby włożyć gniazdo od spodu, zagiąć te piny i tutaj polutować. Ale to mówię, ponieważ zamówiłem gniazda sześć i trzy dziesiąte milimetra, ale innego typu. Także, także dopiero jak przyjdą, będę mógł jakieś kombinacje wykonywać. To na tyle. Bierzemy się za czyszczenie, mycie, demontaż potencjometrów, które też pójdą do czyszczenia. Jeżeli czyszczenie nie będzie, nie da takiego efektu, jaki bym chciał, wtedy potencjometry damy nowe, wymienimy tą skorodowaną zworkę jedną. Tu jest druga zworka skorodowana. Płytkę doczyścimy, przygotujemy na montaż gniazd, tak aby można było w-, zamontować w nie żaróweczki podświetlenia. Żaróweczki też będą nowe, też zamówiłem nowe żarówki, nie będziemy starych montować. Mimo że wszystkie świecą, ale tak jak widać, może nie jest już lekko przydymiona. Może poświecić tydzień, może poświecić dwa, a może miesiąc, a może dzień. Zamówimy, zamówiłem żarówki, zamontujemy z dwa, trzy, cztery, wszystkie pięć zamontujemy nowe i tak będzie najlepiej. W tak zwanym międzyczasie zająłem się czyszczeniem potencjometrów, które porozbierałem, tak jak tutaj widać, na czynniki pierwsze. Potencjometry zostały dokładnie te dwie części wrzucone do argentum. To jest coś takiego.
Rozrobione w stosunku jeden do jeden. Wrzucam do pojemniczka, mieszam, mieszam, mieszam pięć do dziesięciu minut. Następnie doczyszczam szczoteczką, płukam pod bieżącą wodą, suszę, smaruję, czyszczę, smaruję tutaj bieżnie w jednym i w drugim i staram się taki potencjometr poskładać potem w jedną całość, żeby się nie zamotać, bo jeden jest sto kilo, a drugi jest cztery siedem. To sobie go zmierzę. sto dwadzieścia kilo, dwadzieścia procent w górę, mieści się w normie. No i teraz trzeba to poskładać. Dam troszkę wyżej kamerkę. Nie jest to takie halo, ale nie jest to też jakaś operacja. Czyżby mi tutaj... Sekundę. Nie jest to też jakaś operacja mega trudna, no. Wymaga oczywiście cierpliwości. Tak. Tutaj ten plastik. I o, ten element. Następnie takimi szczypcami rozginam te wąsy, ale to muszę na czymś porządnie docisnąć i dopiero wtedy, aby tutaj nic złego nie zrobić. Nie będę tego robił na wizji, muszę mieć więcej przestrzeni, a tutaj telefon mi przeszkadza. Także w ten sposób staram się, zanim potencjometr spiszę na straty, staram się go rozebrać, wyczyścić. Jeżeli niestety się nie da, tak jak tutaj jest jeden z przykładów, O, nie wiem, czy to będzie widać. Podczas rozbierania ten element się łamał i do wyrzucenia jest, ale to jest ten element do wyrzucenia. Takich elementów z demontażu mam sporo, także będzie można spokojnie z-, zaadoptować z innego potencjometru. Ja myślę, że te potencjometry po złożeniu będą jeszcze spokojnie służyły drugie tyle, co służyły do tej pory. To tyle na temat, jak ja rozbieram, regeneruję i czyszczę potencjometry montażowe. Jeszcze raz powtórzę, zanim taki potencjometr wyrzucę, staram się go przywrócić do stanu niemalże oryginalnego. Jedna uwaga, po kąpieli w argentum, jeżeli potencjometr był wylutowywany, na nóżkach pozostają resztki cyny i te resztki cyny reagują z argentum w ten sposób, że potem jest problem z polutowaniem, z przylutowaniem takiego potencjometru. Dlatego dobrze jest, zanim, yy, zanim złożymy, zanim będziemy chcieli go montować, dobrze jest delikatnie papierkiem ściernym przetrzeć, przeczyścić te końcówki lutownicze tak, aby potem nie było problemu z przylutowaniem ich. To taka moja mała uwaga. Niestety kilka razy próbowałem lutować bez czyszczenia, zapomniałem i są problemy. A tak jak się delikatnie papierkiem ten czarny taki nalot po reakcji z argentum wyczyści, nie ma żadnego problemu. To tyle. Postaram się je poskładać i pokażę, jak wyglądają poskładane. Udało się potencjometry poskładać. cztery przecinek siedem kilo, sto kilo. Jak się przyjrzycie, to widać, że nie podstawiłem nowych potencjometrów, tylko widać, że te blaszki są pozagniatane. Potencjometry pracują dosyć ciasno, chodzą, także pozaciskałem, myślę, dobrze. Sprawdzimy, jak z rezystancją. Dam troszkę wyżej.
No gdzie lecisz? Nie uciekaj. siedemdziesiąt jeden kilo. trzydzieści sześć, osiemdziesiąt siedem osiem, sto dwadzieścia, jeden osiem. Myślę, że potencjometry udało mi się uratować. Zobaczymy drugi. Ten jest cztery siedem, pięć dwa, zero. No. Będzie można je wlutować z powrotem na płytkę. Wrócę na swoje miejsce. Tutaj będę musiał dać tulejkę, bo niestety pole lutownicze odeszło. A to dlatego, że panowie jak lutowali potencjometry, wkładali, zaginali nóżki i dopiero lutowali. No wiadoma sprawa, że tak było wygodniej, szybciej, łatwiej. <clears throat> Ja to rozumiem. No a teraz, żeby taki potencjometr wylutować, trzeba niestety się troszkę pomęczyć. I czasami kończy się to w ten sposób, szczególnie wtedy, gdy pole lutownicze jest bardzo malutkie. Ale damy tutaj tulejkę miedzianą i będzie się potencjometr trzymał. Wkrótce będę miał te gniazda, no nie konkretnie te, ale inne, i zobaczymy, jak wyjdzie nam remont podświetlenia wskaźników. To na tyle. Do zobaczenia.